Google Pixel osiem Pro. Czy to stary, dobry Pixel? Zapraszam Was na pierwsze wrażenia z użytkowania nowego dziecka od Google'a. Właściwie jeśli chodzi o wygląd, to już podczas unboxingu mówiłam, że te matowe plecy, ta wyspa na aparaty i ten smerfny kolor mnie po prostu w tym roku kupiły. Dodatkowo w tym roku kupuje mnie też ekran O L E D L T P O o podwyższonym odświeżaniu do stu dwudziestu herców, o jasności szczytowej dwa tysiące czterysta nitów. Natomiast pamiętajmy, że jest to jasność w piku, czyli taka maksymalna, jaką na przykład możecie uzyskać na zewnątrz. Natomiast podczas korzystania w-, na przykład w domu będziecie mieć maksymalną jasność tysiąc sześćset nitów, co również nie jest mało i jest to na pewno więcej niż to było w Pixelu siedem Pro i to naprawdę widać. Dodatkowo mamy teraz odblokowywanie twarzą, które umożliwia nam autoryzację do aplikacji bankowych i faktycznie to działa. Na przykład u mnie w Revolucie teraz mogę odblokowywać tą aplikację za pomocą twarzy. Mamy też ten sam czytnik palca, jest to czytnik optyczny, jest on ogólnie bez szału, tak? Działa w porządku, natomiast nie jest on na przykład tak szybki jak w Samsungu S dwadzieścia trzy Ultra. No i teraz jak ten telefon działa? Powiem tak, mamy tutaj Tensora G trzy, mamy dwanaście giga ramu i mamy pamięć U F S trzy jeden. Szkoda, że nie jest to cztery zero, tym bardziej, że mamy końcówkę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Natomiast jak to jest w codziennym użytkowaniu tego telefonu? Jest to w sumie tak jak na Pixelach, tak? Przynajmniej podobnie jak to było w Pixelu siedem Pro. Wszystko odpala się sprawnie, nie ma jakichś większych zacięć. Natomiast to nie jest oczywiście najszybszy telefon na rynku. On nie stara się być taki jak na przykład S dwadzieścia trzy Ultra, gdzie wszystko, e, dzieje się błyskawicznie. Piksele bardziej zawsze aspirowały do tego, żeby być jak iPhone, czyli te przejścia, te animacje są takie bardziej przyjemne dla oka, tak? To jest wszystko takie, takie trochę bardziej płynne. Mi się to osobiście podoba. Dodatkowo z tą haptyką, którą oczywiście mamy w Pixelach od zawsze, daje to naprawdę bardzo fajne wrażenia z użytkowania tego telefonu. Wiele osób mówi, że no ten tensor jest słaby, tak? W benchmarkach on uzyskuje bardzo słabe wyniki. Natomiast powiem Wam, że w codziennym użytkowaniu mm, jest bardzo w porządku, ale zaznaczam też, że na przykład dla mnie nie ma jakiejś większej różnicy między w działaniu między osiem Pro a siedem Pro. Bardzo podobnie działają, tak? Ja nie czuję tutaj jakiegoś mega skoku wydajności, jeśli chodzi o, o działanie, o odpalanie aplikacji. Druga rzecz to jest grzanie i tutaj powiem szczerze, że nie doświadczyłam jakiegoś nadmiernego grzania się. Właściwie to na przykład użytkując ten telefon w domu tak czterdzieści pięć minut na przykład na non-stop jakieś social media i YouTube, no to on wydawał się faktycznie cieplejszy i miał jakieś trzydzieści sześć stopni, natomiast u mnie w domu było wtedy dwadzieścia siedem stopni, więc to też może Wam dać trochę do myślenia, bo było u mnie cieplej w środku niż na zewnątrz, bo na zewnątrz było akurat dwadzieścia cztery. Dodatkowo idąc dwoma telefonami, na przykład z Samsungiem S dwadzieścia trzy Ultra i z tym Pixelem, robiąc zdjęcia, kręcąc filmy, na przykład ostatnio kręciłam osiem minut w cztery K sześćdziesiąt klatek, tylko no w temperaturze dwadzieścia cztery stopnie w słońcu. No u mnie już teraz są te temperatury trochę niższe niż jak wtedy, kiedy miałam iPhone'a piętnaście Pro Max, więc no też mm, to nie są temperatury rzędu trzydzieści stopni. No to ewidentnie był on troszeczkę cieplejszy niż Samsung, ale kiedy wróciłam do domu i zmierzyłam temperatury, to Samsung miał trzydzieści trzy stopnie, a Pixel miał trzydzieści siedem, więc to jest taki dosyć akceptowalny poziom grzania się według mnie. Natomiast jeśli oczywiście trafi mi się sytuacja, kiedy będzie cieplej i będzie mocniejsze słońce, no to oczywiście też to spróbuję sprawdzić, tak? Natomiast na ten moment nie mogę powiedzieć, że ten telefon jakoś by mi się przesadnie przegrzewał. Nie miałam żadnego komunikatu o przegrzewaniu się tego telefonu, na przykład będąc na zewnątrz i nagrywając film i robiąc zdjęcia. Na ten moment, mając ten telefon na maksymalnej jasności, czyli wyłączona adaptacyjna jasność, przez ten czas nie doświadczyłam ściemniania ekranu, tak? Natomiast zauważyłam to, że jeśli ten ekran jest na automatycznej jasności, to dużo częściej ten ekran jest ściemniany w, w słońcu, niż jakbyście go mieli po prostu na, na takiej sztywnej jasności maksymalnej, tak? Więc tutaj to, co zauważyłam, to jednak troszkę lepiej radzi sobie Samsung, jeśli chodzi o zarządzanie jasnością na tej jasności adaptacyjnej. Głośniki. Wydaje mi się, że w tym roku głośniki są dosyć, nie wiem, czy one są w sumie poprawione, bo nie mam obok siebie Pixela siedem Pro, ale wydaje mi się, że grają dość podobnie do Samsunga S dwadzieścia trzy Ultra. Może nie jest to poziom iPhone'ów, natomiast te głośniki grają całkowicie, już całkiem przyzwoicie.
No i teraz aparat. Na ten moment, zrobiąc tyle zdjęć, ile zrobiłam, zrobiłam trochę zdjęć w nocy, trochę w gorszych warunkach, trochę zdjęć w słońcu, w pomieszczeniach. Mogę powiedzieć, że to jest jeden z najlepszych aparatów na rynku na ten moment, z tego, co ja osobiście miałam okazję testować. Natomiast czy jest to najlepszy aparat? Myślę, że nie we wszystkich aspektach, bo o ile główny obiektyw, szeroki kąt i telefoto, które no, w tym roku to telefoto naprawdę jest świetne. To telefoto pięć razy w tym roku robi naprawdę robotę nawet w gorszych warunkach oświetleniowych. I tak chwaliłam na przykład telefoto w iPhone'ie piętnaście Pro Max. Tak uważam, że telefoto w Pixelu jest chyba nawet lepsze, natomiast też potrzebuję zrobić trochę więcej tych zdjęć. Natomiast dalej mi się wydaje, że przednia kamera i na przykład portrety to nie jest najmocniejszy punkt tego Pixela. Ale to oczywiście będę jeszcze omawiać w recenzji. Też w recenzji będę mówić na temat tych wszystkich, tej sztucznej inteligencji, która się tutaj zadziała w, w Pixelach osiem Pro na ten moment. Natomiast w tym momencie, jeśli chodzi o aparat, jestem zadowolona na to, co oferuje nam Pixel. No i teraz bateria. W kwestii baterii w sumie to powiem Wam, że jestem zaskoczona na plus, dlatego że przynajmniej te pierwsze dni, kiedy użytkuję tego Pixela, to jest jakieś pięć godzin S O T, coś takiego, więc w sumie nic nadzwyczajnego, tak? Natomiast patrząc po tym, jak trzyma mi ta bateria w ciągu dnia, to ja tego Pixela teraz trochę męczę, tak? No bo teraz i dużo zdjęć i tak dalej, więc właściwie do wieczora mi ten telefon wytrzymuje. Nie było problemu, żeby ten telefon mi się rozładował. Natomiast oczywiście trzeba poczekać, jak ten telefon się będzie zachowywał po czasie. Mamy tutaj ładowanie trzydziestowatowe, więc nie jest to, można powiedzieć, no, najszybsze ładowanie. Są już telefony, które ładują telefony szybciej. Natomiast dla mnie tak naprawdę najważniejsze jest, żeby telefon mi wytrzymał od rana do wieczora i na razie z tym nie miałam problemu. Natomiast zobaczymy, co będzie dalej. No i teraz, czy po wyciągnięciu tego telefonu z pudełka i po korzystaniu z niego tyle czasu, ile teraz korzystam, czy miałam jakiś efekt wow? Powiem Wam, że nie, nie miałam. Dlatego, że pod kątem użytkowym, czyli pod kątem tego, jak się z tego telefonu korzysta na co dzień, jak on działa, to to jest właściwie Pixel siedem Pro z matowymi pleckami, podrasowanym ekranem, ulepszonym Face I D. Natomiast Już efekt większy wow miałam, kiedy odpaliłam aparat. I tutaj faktycznie się zaczyna, można powiedzieć, że może nie magia Pixela osiem Pro, ale największa różnica, jaka zachodzi w stosunku do Pixela siedem Pro. Na ten moment jestem zadowolona z tego, jak się korzysta z Pixela osiem Pro, natomiast oczywiście więcej informacji Wam powiem na temat oczywiście zasięgu, też będziemy rozmawiać na temat dystrybucji, szerzej o aparacie. To wszystko zostawiam sobie oczywiście na recenzję, ponieważ no taka na pewno się pojawi. To na razie były takie moje pierwsze wrażenia i oczywiście ten telefon dalej będę użytkować i dalej będę go tutaj dręczyć, że tak powiem po swojemu. Natomiast co będzie dalej, zobaczymy. A ja Was oczywiście zapraszam na moje następne filmy. Cześć!